Dzień dobry, z tej strony jedna część najlepszego teamu testerów kempingów ever, czyli Ola. Witam Was bardzo serdecznie z jednego z najlepszych polskich kempingów. Jesteśmy na Western Camp w Energylandii, którego właścicielem jest ta sama firma, która jest właścicielem Energylandii, więc możecie się spodziewać, że tu jest full wypas. My przyjechaliśmy tutaj, jest już późno wieczorem, ponieważ dzisiaj byliśmy w Energylandii cały dzień i tam się bawiliśmy i szaleliśmy. W związku z tym pokażę Wam teraz domek, a cały camping pokażę Wam jutro rano. Za moimi plecami jest recepcja, gdzie dokonaliśmy zameldowania, dostaliśmy karty, które są kluczami do domków, dostaliśmy specjalne opaski, nie wiem czy widać, z taką informacją dla ochrony, że jesteśmy gośćmi tego miejsca. W tej chwili znajduję się na parkingu, jest taki parking centralny przed recepcją, gdzie zostawiacie swoje auta, zabieracie karty i idziecie do domków. Nasz domek jest akurat zaraz przy wejściu, więc pokażę Wam go dzisiaj. Jest ciemno, nie bardzo tutaj wszystko widać, ale pokażę go Wam z zewnątrz jutro. Natomiast dzisiaj chodźcie do środka. Wchodzimy z kartą i zapraszam Was do środka. Zaczynamy od wejścia. Tutaj mamy dosyć sporą szafę. Tu akurat są już nasze rzeczy, ale możecie zobaczyć, że jest całkiem spora. Tutaj macie lodówkę. Możecie sobie coś tutaj schować, jakieś napoje czy przekąski. Półki, stolik z czajnikiem, z kubkami do kawy, stół, krzesła, skóra kojota, telewizor, klimatyzacja. Jakbyście tutaj byli w wakacje i byłoby Wam bardzo ciepło, to możecie sobie włączyć klimę. My jesteśmy pod koniec października. Jest już dosyć chłodno, są grzejniki, grzeją, jest tu bardzo cieplutko i przyjemnie. Tutaj mamy wyjście na taras, ale teraz za dużo nie zobaczycie, bo jest ciemno, więc pokażę Wam jutro te wszystkie domki, które tutaj są. A tutaj mamy łóżko piętrowe dla dzieci i łóżko duże. Dzień dobry.
Cześć.
Co tam? Wygodnie się leży?
Wygodnie.
Wi-Fi jest?
Jest.
O, od razu dziecko szczęśliwe. Wi-Fi jest.
Wszystko jest, słuchajcie, w takim stylu no westernowym, jak sama nazwa wskazuje. Takie dodatki typu właśnie, zobaczcie, żyrandol, tutaj jakieś bizony. Energylandia jest pod tym względem, jeśli chodzi o takie dekoracje i takie smaczki, mega wyposażona. I te domki, jak widzicie, też nawet lampka jest taka. O. Zabiorę Was jeszcze do łazienki. Łazienka jest duża, przestronna. O, takie lampki, to co właśnie przed chwilą mówiłam. Suszarka. Nawet podajnik na papier toaletowy jest w takim westernowym klimacie. O, wieszak na ręczniki. Wszystko jest, ręczniki, pościel. My się ogarniamy. Dzisiaj byliśmy w Energylandii, bawiliśmy się cały dzień, dlatego jestem taka rozczapiżona. A jutro jest Halloween w Energylandii i jutro idziemy się pobawić jako tacy przebierańcy, więc też będzie fajny dzień, ale nim tam pójdziemy, to ja się przejdę z kamerką i pokażę Wam cały kemping, więc do zobaczenia rano. I dzień dobry już rano.
Cześć.
Wyspani. <laughs> Wyspaliśmy się w naszym domku. Teraz idziemy na śniadanie, a przy okazji pokażemy Wam cały Western Camp. To są domki szeryfa i jak widzicie są różnej wielkości, piętrowe, parterowe czy bliźniaki. W zależności jaką ekipą przyjeżdżacie, możecie dopasować lokum pasujące waszej rodzince. Tutaj plac zabaw dla dzieci. Na Western Campie macie inne fajne miejsca przygotowane z myślą o rodzinnych aktywnościach. Boiska do siatkówki plażowej, piłki nożnej, badmintona czy kino letnie. Tu jest strefa chilloutu z hamakami. W tej chwili nieczynna, bo jest koniec października i temperatura nie sprzyja wylegiwaniu się na świeżym powietrzu, ale w ciepłe dni to miejsce jest dostępne dla kempingowiczów. Po drugiej stronie jest kino letnie. Wczoraj leciały tutaj minionki. W centralnej części położone jest jeziorko. Nie można się w nim kąpać, jednak jest to całkiem fajne łowisko. Sprzęt do łowienia ryb możecie wypożyczyć na miejscu. Jeśli więc jesteście fanami wędkowania, to tutaj możecie zarzucić przynętę.
To restauracja Bonanza, w której serwowane są śniadania dla osób nocujących na Western Campie. Jest tu też bar i restauracja, więc możecie dobrze zjeść także na obiad, kolację, wypić kawę czy drinka. Tutaj też organizowane są różne imprezy, takie jak na przykład Andrzejki czy Sylwester. A my idziemy coś zjeść na śniadanie. My już najedzeni. Bardzo smaczne śniadanko, bardzo duży wybór.
Dokładnie.
Zarówno takich dań na ciepło, jak i jakichś tam dodatków, ciast, owoców, gofrów i tym podobnych. Podchodzicie z talerzami, panie tam wam serwują co chcecie. Także bardzo fajnie. My jeszcze idziemy pokazać wam rzeczy, których wam tu nie pokazaliśmy. Musimy zajrzeć do toalet na przykład. Może nam się uda gdzieś do jakichś domków jeszcze albo tych namiotów. No, to idziemy dalej. A tutaj macie miejsce na ogniska. Super przygotowane, zobaczcie, wiaty, paleniska, ławki. I sporo jest takich <clears throat> tych miejsc, tam mieliśmy kilka, tutaj są następne. Mamy sklep u szamanki. O, tutaj drewno, które będzie wam przydatne do rozpalenia ogniska. Michał się doliczył 20 takich miejsc, gdzie możecie sobie zrobić ognisko, czyli jak na taki mały camping, no to naprawdę bardzo dużo takiego miejsca tutaj jest. Zgadza się? Dobrze matka gada?
Tak, tak.
Tak, tak, 20?
No tak na znaku było chyba na początku.
No to 20. A tutaj inny rodzaj zakwaterowania, namioty tipi. Jeśli byście chcieli się poczuć jak Indianie na Dzikim Zachodzie, to wynajmujecie sobie taki namiot i sobie w nim śpicie. Oczywiście nie byłabym sobą, jakbym nie zdobyła kluczyka do jednego z namiotów. Wchodzimy do namiotu tipi. Tak wygląda namiot tipi. Piękny jest, nie? Taki ma klimacik.
Super sprawa. Łóżka. Tutaj macie szafkę. Co więcej, zobaczcie, możecie ten namiot schłodzić albo ogrzać, bo tutaj jest podpięta klimatyzacja, jest doprowadzony prąd. Tam macie czajnik, żeby sobie móc coś ugotować. Tutaj macie skrzynię. Skrzynia, zobaczcie, też jest zamykana na kłódkę, więc też możecie sobie tutaj różne rzeczy pochować. I takich skrzyń macie tutaj aż 3. I jeszcze tutaj jest 4 łóżka, stolik na środku. Moim zdaniem na taki weekendowy wypad w wakacje mega. Kolejną opcją noclegową są odjazdowe wozy osadników. Nadają temu miejscu iście kowbojskiego klimatu. Takich wozów jest tu sporo, bo aż 40. Są dwu- lub czteroosobowe. Zobaczcie, jakie są kapitalne. Oczywiście zaglądamy też do środka. Wozy również zamykane są na kłódkę, tak jak namioty. Ten wóz jest dla czteroosobowej rodziny. W środku ma 2 łóżka piętrowe, do tego stolik i czajnik elektryczny, więc jakąś herbatkę możecie sobie tutaj upichcić. Tu również możecie użyć klimatyzacji i wóz schłodzić latem, gdy jest gorąco, czy ogrzać, gdy jest chłodniej. Klimatyzacja daje Wam możliwość ustawienia wymaganej temperatury. Tu jest pojemna szafa, a to wszystko w westernowym klimacie. Na zewnątrz macie też skrzynię zamykaną na kłódkę, w której możecie przechowywać jakieś swoje ważne rzeczy. To, co bardzo nam się podoba, to fakt, że nawet nazwy na tym kempingu nawiązują do Dzikiego Zachodu. Tu jest akurat kaktusowe zacisze, ale wcześniej przechodziliśmy przez Bizoni Square, Szamański Potok czy Dolinę Płonącego Siodła. No i zaglądamy do toalet. Osoby nocujące w wozach i namiotach tipi korzystają ze wspólnych sanitariatów, a te, jak i cały Western Camp, są na najwyższym poziomie.
Tutaj wchodzimy. Mam już. I tutaj jesteśmy w toalecie damskiej. Przygrywa nam taka kowbojska muzyczka. Hejka. Zobaczcie. Prysznice. No po prostu mega. Suszarki. Wszystko jest w takim kowbojskim stylu. Nowoczesne, czyste, pachnące. Mega jest. Poszukamy jeszcze kibelków. Toalety są tutaj. Z ręką na sercu mogę powiedzieć, że to jedne z najładniejszych kempingowych toalet w Europie. I mówię to z pełną świadomością. Naprawdę jest mega. Zobaczmy, tu są jeszcze jakieś chyba dziecięce dla niepełnosprawnych osób. Tak. Toaleta dla osób niepełnosprawnych plus przywijak dziecięcy. Tutaj jest parking centralny, na którym zostawiacie auta. Tam w oddali widać Energylandię, stąd jest jakiś kilometr do wejścia. A tutaj jest recepcja. Koło recepcji działa przechowalnia bagażu. To dla tych gości, którzy wymeldowują się już z Western Campu, ale jeszcze idą poszaleć w Energylandii i mogą sobie tutaj zostawić swoje klamoty. Zdecydowanie możemy powiedzieć, że Western Camp to jest genialna miejscówka na rodzinny wypad do Energylandii. Jak widzieliście, bardzo zadbane. Mnie urzekło to, że tu jest tak mnóstwo dopracowanych szczegółów. Zresztą tak jak w Energylandii, do której właśnie zmierzamy. Jak widzicie, pięknie wyglądamy. Dzisiaj jest Halloween w Energylandii. Więc przyszliśmy trochę tu postraszyć w Zatorze. Zabawa była super, w ogóle bardzo dużo osób było przebranych, ponieważ za przebranie były tańsze bilety, więc wiele osób z tego skorzystało, pogoda nam dopisała. Więc chodźcie, teraz zabierzemy Was na kilka najbardziej ekstremalnych atrakcji w Energylandii.